Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Tego wieczoru zajmiemy się podłączaniem gniazd zapalniczek, no i gniazd USB od nowego radia. Zapraszam do oglądania.
Ok, tutaj już wszystko poskładane, ale tutaj zobaczcie, zostało nam jeszcze dwa USB, które trzeba gdzieś zainstalować. No równie dobrze można by je było tutaj zostawić luzem, żeby sobie dyndały, no to może też nie jest głupi pomysł. Tak samo można by je bez problemu tam przełożyć i by sobie wystawały tutaj przy nogach na przykład pasażera, czy po drugiej stronie przy nogach kierowcy tutaj, gdzie się kończy ten jasny plastyk, a zaczyna ciemny. Nie ma problemu. Można by tak zrobić. No i zostają nam jeszcze dwie wtyczki. Te dwie, tak, od zapalniczek. No i tutaj jest panel zapalniczek, który został. No i też by można było te zapalniczki, no, bo te gniazdka same można wyciągnąć, te okrągłe, z tego dużego plastyku. No i też by można było je gdzieś tutaj walnąć, albo tam nawet dalej. Albo już też myślałem, że może tutaj w schowku na kubki gdzieś je schować, albo w tym schowku. No jest, kurczę, tyle różnych opcji. Ale tak naprawdę tutaj będziemy mieli 3 centymetry luzu. I ja sobie tak myślę, żeby ten plastyk przyciąć. Spróbuję go przyciąć, bo co mi szkodzi, on i tak nie będzie potrzebny, bo jeżeli już to wykorzystamy same gniazdka, więc spróbuję ten plastyk przyciąć. No i może akurat się zmieści i będą na swoim miejscu, tak jak były oryginalnie. Oj, będzie ciężko tam te zapalniczki zmieścić. No kurde, dużo nie brakuje, nie? Dużo nie brakuje i by tam ładnie weszły i by tą szczelinę wypełniły do góry nogami nawet. Nawet myślałem, ale też się ich tam nie da wcisnąć. No nie wiem, spróbuję jeszcze to podocinać. Może akurat coś tam z tego wyjdzie. <laughs> No dziury nie można zostawić, bo tutaj się kładzie telefon czy coś, to potem wpadnie do środka i trzeba będzie go stamtąd łowić. Więc dziurę może nie, ale taką zaślepkę jakby tam walnął. Tak został pocięty panel zapalniczek, ale dzięki temu, że został tak bardzo obniżony, no to te zapalniczki nam się tutaj zmieszczą na swoim miejscu.
No i zobaczcie sobie, panel zapalniczek po takim przycięciu mieści się tutaj elegancko. Ja go tutaj przymocowałem, to jest łączone wszystko nie na klej, tylko to jest po prostu pospawany plastyk. Także to jest łączone wszystko bez kleju. Tu jest tak brzydko przycięte to, ale tego nie widać. Tego nie widać, więc to nie jest problem. Ja jeszcze tak sobie myślę, żeby te gniazdka USB zamontować obok, żeby były tutaj w tych miejscach, obok po prostu zapalniczek. Tutaj albo tu bardziej od środka, może tu jedno i tu drugie. No tak bym chciał to zrobić, ale na razie ja je po prostu sobie wypuszczę tutaj bokiem i może kiedy indziej się tym zajmę. Na razie będą one sobie wisieć tutaj i może to się sprawdzi i jeżeli to nie będzie przeszkadzać, to by tak sobie zostało, a jeśli będzie mi to jakoś tutaj przeszkadzać, to tak jak mówię, przymocuję je ładnie tutaj w tych miejscach, żeby były wszystkie gniazdka w jednym rzędzie. No tak jak mówię, to jest tutaj przycięte troszkę brzydko, bo tak docinałem, docinałem coraz więcej, aż to się zmieści. Na szczęście nie widać. Zobaczcie, kabelki od zapalniczek oryginalne, oryginalne wtyczki, nic nie trzeba było przedłużać, poprawiać. Także wszystko jest ok. I to wszystko się tutaj teraz mieści. Może nie jest to łatwe do wstawienia tam jedną ręką, bo w drugiej ręce no jakoś muszę nagrywać tutaj. O, i zobaczcie, w ogóle nie widać tego, że to jest tam brzydko nacięte. I zapalniczki się ładnie mieszczą. Tak, USB. Może nawet fajnie, że są takie wyciągane, bo <laughs> można je sobie tutaj schować, a jak trzeba, to można sobie wyciągnąć. <laughs> Więc może to nie jest najgorzej, że one tutaj sobie by tak były. Nie? W ten sposób. I co? A odnośnie zapalniczek, no wiadomo, jakieś duże urządzenie tutaj nie wejdzie, ale normalna wtyczka od zapalniczki, zobaczcie, że wchodzi bez najmniejszego problemu. Także zobaczcie, wszystko się kurde zmieściło, nie? Taki duży wyświetlacz dołożony, a wszystko się zmieściło, tylko zmieniarka wyleciała i jest ok. Także <laughs> kurde, powiem wam, że się cieszę, że to tak wyszło. No mówię, te wtyczki, jeżeli tutaj mi to będzie przeszkadzać, że to dynda, no to będzie trzeba je tam umieścić w środku, a jeśli nie będzie mi to przeszkadzać, to one sobie będą tak tutaj leżeć i z daleka, zobaczcie, wcale nie wygląda to źle. Także to tyle na dziś. Gniazdka, zapalniczek ogarnięte, USB, no tak wstępnie powiedzmy, że też. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!